Bo zaraz panią wyproszę, no pani przeszkadza w prowadzeniu
No proszę mnie wypraszać.
Poseł Marek Suski, szef Komisji Energii w walce z aktywistką klimatyczną i na straży interesu partii, żeby dostać unijne pieniądze na K P O i nie stracić poparcia.
komisji. Bardzo proszę, pan Mirosław.
Jeśli ta ustawa w końcu zostanie odblokowana, jeśli wiatraki w końcu zostaną odblokowane, to nigdy nie zdamy wam powiedzieć o tym, że to jest wasz sukces, dlatego że przede wszystkim to jest siedem lat waszych zaniedbań.
Byłam tam reprezentując naprawdę grono mega zaangażowanych młodych ludzi, którzy po prostu mają dość tego, jak, w jakie bagno wprowadza nas, wprowadziła nas Zjednoczona Prawica w ostatnich latach.
Doprowadzenie nas do takiej sytuacji, że nie jesteśmy w stanie zachować jakiegokolwiek bezpieczeństwa energetycznego i zamiast walki i dbania o to, żeby jak, najko- jak najdalej był od nas koniec świata, martwimy się końcem miesiąca.
Wiktoria brzmiała i mówiła poważnie to, czego politycy PiSu raczej nie chcieliby słyszeć, szczególnie z ust osoby, której nie da się wsadzić do szuflady z napisem totalna opozycja.
Pytanie chciałabym jeszcze zadać, i...
Dziękuję bardzo. To nie wiec zielonych, to komisja. Pytania powinny być kierowane do ustawy, a nie wygłaszane tutaj mowy o całym świecie.
ale zadałam trzy pytania.
Rozumiem, że pani tutaj...
No pan, pan, państw, pan, panowie posłowie i panie posłanki mogły to robić, więc myślę, że ja też mogę.
No ale pani nie jest posłanką, ja grzecznościowo panią dopuściłem.
No ale jestem obywatelką, wydaje mi się, że to na tym polega wasze zadanie.
Nie każdy obywatel przychodzi i może gadać różne rzeczy no, na komisji.
Co może gadać?
Nie każdy może. No,
I dlaczego przewodniczący tej komisji, pan poseł Suski, w ten sposób się zachował wobec pani?
Bo myślę, że nie radzi sobie z szczerymi osobami, które faktycznie są w stanie no, skonfrontować go z rzeczywistością, która no, jest dość bolesna.
poprosiła pani, że, krót, że krótko, no każdy, tak, trzydzieści parę milionów przyjdzie na komisję i będzie wygłaszać różne swoje teorie.
Myślę, że ka- ale każdy powinien mieć prawo, bo to my was zatrudniamy do tego. To my was zatrudniamy co cztery lata przy urnie wyborczej. No chciałabym. Może wtedy pan nie byłby wybierany.
Dziękuję pani bardzo.
Chcemy czegoś innego, chcemy inaczej, domagamy się tego od polityków, robimy to konsekwentnie, jeździmy za nimi po prostu po całej Europie.
I że przewodniczący Suski nie może tego słuchać.
Myślę, że przewodniczący Suski nie, jest, nie był w stanie poradzić sobie z, z tym, że ktoś ma czelność no, powiedz, powiedz, powiedzieć mu prawdę po prostu.
Były trzy konkretne pytania, to nie był wiec. To były trzy konkretne pytania.
Był wiec. Moim zdaniem to był wiec i pani tutaj jakąś polską Gretą Thunberg chce zostać chyba. Bardzo proszę, pan Mirosław.
Ja mam na imię Wiktoria Jędroszkowiak i nie potrzebuję być Gretą Thunberg.
Nie udzielam pani głosu, bo zaraz panią wyproszę. No pani przeszkadza w prowadzeniu.
No proszę mnie wypraszać.
Samo dlaczego to jest ta młoda dziewczyna i co ona w ogóle tutaj gada, nie chcę, nie chcę jej słuchać, więc wyciągnę, włączę jej mikrofon, więc jeśli mamy jakiś taki, jeśli on miał jakiś taki malutki obszar swojej władzy, a to dosłownie był guzik, który mógł mi wyłączyć mikrofon, no to musiał go użyć.
To właśnie my reprezentujemy tą stronę społeczną i odnawialne źródła energii są no, rozwiązaniem dla nas wszystkich, również takim finansowym, no bo po pierwsze to są tańsze rachunki za prąd, tańsze rachunki za ciepło, no ale też beneficjentem jest też gmina, w której te, te farmy wiatrowe będą powstawać.